Carnage'a możecie kojarzyć. Cletus Kasady, seryjny zabójca połączony z symbiontem z kosmosu, który z kolei symbiont, a nie Cletus, jest tak naprawdę dzieckiem Venoma. No ale czy kojarzycie Carnage'a z uniwersum Ultimate? No i dla jasności, uniwersum Ultimate, czyli Ziemia 1610, to jest Ziemia, na której pewne znane nam motywy miały zostać odświeżone i w pewien sposób zreinterpretowane. Pierwotnie powstało dla potrzeb serii Ultimate Spider-Man Briana Michaela Bendisa i tak sobie pomyślałem, że zwykle jeżdżę po Bendisie, więc może warto wspomnieć o czymś, co wyszło mu naprawdę fenomenalnie. To jest też uniwersum, w którym Norman Osborn nie przebiera się za zielonego goblina, tylko dosłownie jest wielkim goblinem plującym ogniem. No a taki na przykład Venom nie jest w zasadzie symbiontem z kosmosu, tylko jest projektem naukowym ojca Petera Parkera w ramach stworzenia takiego biostroju, który będzie leczył raka czy coś. No i na pewnym etapie Curt Connors, czyli miejscowy Lizard, który akurat nie jest Lizardem, bierze sobie trochę DNA Petera i zaczyna tam sobie na tym eksperymentować. Świetny pomysł jak zawsze. Natomiast dodaje coś od siebie, między innymi swoje DNA oraz trochę wyników badań ojca Petera. No i powstaje z tego taki piekielny płód. Następnie ten piekielny płód zrywa się ze smyczy i zaczyna wysysać DNA i energię życiową z ludzi. Także zostają z nich takie wyschnięte truchełka. Ale ponieważ jak to zwykle zdarza się przy komiksowym klonowaniu, no to jednak część wspomnień Petera została w tym czymś i to coś trochę myśli, że jest Peterem i tak naprawdę chyba potrzebuje Petera, żeby przybrać swoją ostateczną formę czy coś. No i w zasadzie to jest Ultimate Carnage. W sensie w środku nic nie ma kompletnie, jest bardziej płynną biomasą. Co jest zabawne jeszcze z tego punktu widzenia, że Mark Bagley, który był jednym z artystów pracujących nad pierwotną wersją Carnage'a, miał taką koncepcję, żeby Carnage był taką postacią, która tak płynnie się przelewa, zmieniając kształty. Niestety zostało to stonowane w głównym uniwersum, żeby był bardziej podobny do Venoma, chociaż i tak dużo ma tych macek i one się ruszają, to racja. Natomiast w uniwersum Ultimate, gdzie rysownikiem na tym etapie jest również Bagley, już nie miał tych uprzęży, więc mógł puścić wodze fantazji, więc tak naprawdę to, co widzimy jako Ultimate Carnage, to jest prawdopodobnie coś, co jest najbliżej pierwotnej koncepcji tego artysty i tak prawdopodobnie wyglądałby Carnage, gdyby to od niego zależało w głównym uniwersum. A odnosząc się do kwestii komiksowego klonowania, no i pająków, to wydaje mi się, że powoli dotarliśmy i dojrzeliśmy do tego momentu, żeby porozmawiać o Clone Sadze z lat 90.